Wiecie co? Mam już dosyć. Wydałem dziesiątki tysięcy złotych na różnoraki sprzęt filmowy, a ostatnio go zużywam przeważnie na YouTube'a. Wiecie co? Koniec z darmowym contentem. Od dzisiaj każde wyświetlenie mojego filmiku to dwa złote. <laughs> A tak na serio to będziemy dzisiaj rozmawiać o darmowym kontencie w internecie. Witajcie kochani w kolejnym wspaniałym odcinku Nowogórskiego. Jak dobrze wiecie, internet polega na dużej ilości darmowego kontentu. Wiecie, te wszystkie memy, Reddit, Facebook, YouTube, najlepszy przy-, przykład tego, gdzie ludzie za darmo robią dobrej jakości filmiki, albo robią takiej jakości jak ja filmiki, tylko po to, żeby nagrać cokolwiek. Dosłownie ludzie wydają może nie dziesiątki tysięcy złotych, ale na pewno tysiące złotych na to, by tworzyć content w internecie, jakiegokolwiek rodzaju. Czy to zdjęcia, memy, fajne teksty, creepypasty, filmiki na YouTubie. Żeby robić filmiki na YouTubie, potrzebny ci na pewno jest jakiś statyw i telefon. Telefon, sam telefon, jak ja kupowałem, kosztował tysiąc sześćset złotych. Światła do tego kolejne trzysta złotych. Jakiś fajny statyw do tego, ten jest akurat dosyć tani, kosztował <laughs> dziewięćdziesiąt parę złotych i trzydzieści pięć złotych za taką głowicę. To, na czym stoi teraz, y, mój telefon, no trochę o wiele więcej, to już jest w setkach złotych. Za, za to, żeby nagrać ten jeden filmik, można powiedzieć, wydałem, nie wiem, jedną dziesiątą, załóżmy, kwoty, którą wydałem na wszystkie te rzeczy, żeby, żebym mógł nagrywać tak, jak teraz nagrywam. I nie wiem, trzy dwadzieścia za kawę? Piąta rano. Ale ja tutaj mówię o prywatnych kosztach, y, tworzenia kontentu, ile może kosztować wrzucenie tego kontentu do sieci. Cała ta chmura, miejsce na dysku, to wszystko kosztuje, a jednak mamy to za darmo. Jak to się dzieje? No, w przypadku teraz Facebooka i YouTube'a można powiedzieć szczerze, to wszystko polega na reklamach, a jeszcze dodatkowo twoje prywo-, twoje prywatne informacje, idealne po prostu, każdy by chciał tej prywatnej informacji swoich użytkowników. I tak jak spojrzysz, większość, jak nie wszystkie domeny internetowe na świecie Mm, polegają na dwóch rodzajach monetyzacji. Jedna jest, są, są to prywatne informacje swoich użytkowników. Sprzedają je, wykorzystują je do promocji czegokolwiek albo jakieś inne rzeczy, o których może nie mamy pojęcia. A druga to jest forma mm, subskrypcji, abonamentu. Płacisz powiedzmy dwie dychy, trzy dychy, pięć dych miesięcznie w zamian za to, że możesz korzystać z tej usługi. I tutaj idealnym przykładem są oczywiście Hulu, Disney plus, Netflix, YouTube Premium. <laughs> Chociaż YouTube Premium jest tak trochę. Gdyż nie wiem, czy wiecie, czy nie, ale hostowanie filmiku w internecie to jest strasznie dużo pieniędzy. Trzeba najpierw założyć stronę internetową, hosting, domenę wykupić, wykupić miejsce. Miejsce dużo kosztuje na filmik. Powiedzmy, nie wiem, niektórzy, niektórzy mają pewnie filmiki po sześćdziesiąt siedemdziesiąt gigabajtów. Ten filmik y, ma, nie wiem, Tomasz, który to montuje, pokaż tutaj, ile ma to, ile to zajmuje miejsca. Jeśli bym codziennie wypuszczał takiego typu filmiki, to na pewno szybko by mi się skończyło miejsce na dysku i musiałbym wykupić jakąś chmurę, jakąś nową domenę czy coś ten deseń. No, powiedzmy sobie szczerze, to by mnie bardzo kosztowało. Kosztowałoby mnie więcej niż gdybym na przykład po prostu wrzucał na Netflixa, albo wrzucał na YouTube, albo po prostu chodził z płytą, albo z pendrive'em do ludzi i takie hej, weź zobacz mój filmik. Powiedzmy sobie szczerze, kochani. Często widzimy twórców internetowych, co mówią, no muszę pracować tu bądź ówdzie, albo yy, czemu nie dajecie mi dotacji, jak ja tutaj dałem wam takiego linka, lubicie mój content, to dlaczego na przykład nie dacie mi pięciu złotych miesięcznie, albo pięciu dolarów miesięcznie. No, sprawa wygląda następująco. Yy, to jest darmowy content. Po to go ludzie oglądają, bo jest darmowy. I twórcy internetowi powinni być świadomi tego, że jak tworzą filmiki, to tworzą je za darmo. I nie powinni oczekiwać przez większość swojej kariery żadnych pieniędzy. Tylko ci dobrzy, utalentowani, ci, co mm, mają naprawdę wielką rzeszę fanów, użytkowników, na których można dobrze zarobić, mogą zarobić dobre pieniądze. Tacy, takie przykłady jak PewDiePie, WatchMojo czy inne tacy. Po to są te wszystkie y, filmiki sponsorowane, lokowania produktu. Właśnie dzięki temu, jak osoby będą zbierać, nie wiem, sto tysięcy wyświetleń na jednym filmiku, albo milion wyświetleń, dwa miliony na jednym filmiku, to wtedy można zakładać, że jest się bardzo sukcesywnym, ale to oczywiście jest temat na inny filmik. Wróćmy do tematu. Twórcy narzekają, że nie zarabiają pieniędzy w tych pierwszych latach, że ciężko jest dzięki temu robić filmiki, robić jakikolwiek content w internecie. Ja natomiast Ja zarabiam. Pracuję normalnie, studiuję jeszcze do tego. Czasami zrobię jakiś projekt filmowy i dostanę za to pieniądze, jestem z tego powodu zadowolony fantastycznie i hobbystycznie wrzucam, wyrzucam <laughs> pieniądze na robienie filmików na YouTube, gdyż no lubię. Lubię śmiesznie taki robić content internetowy. No ogólnie fantastyczna zabawa. Warta dziesięć tysięcy i pięć złotych. Oczywiście niektórzy użytkownicy też mówią, no powinni tutaj być jakiś program, który da zarobić początkującym youtuberom, czy ogólnie twórcom internetowym, żeby mogli zarobić. No i prawda. Mm, może być taki program, ale jest o wiele łatwiejsze rozwiązanie, które no, nie, nie będzie śmieszne dla wielu ludzi. Płatny internet. Abonament za to, że użytkujesz internet. Weźmy dla przykładu YouTube. Ja robię filmik na YouTubie. Fantastycznie. I nagle masz paywall. Żeby zobaczyć całą resztę filmiku, gratulacje, musisz zapłacić dwadzieścia złotych miesięcznie. Nie ma już darmowej części YouTube'a, nie, jest tylko ten płatny YouTube Premium. To by pozwoliło każdemu, kto robi filmiki yy, na YouTube, pozwoliłoby to zarabiać od samego początku. Fajnie byłoby, bezproblemowo. Natomiast nie na tym polega YouTube. Nie, nie polega to na tym, żeby dać tutaj abonament. Nie na tym polega content creation. Żeby wrzucić tu po prostu abonament. Prawda, możesz to sam osobiście zrobić, założyć swoją własną stronę, wrzucać tam filmiki albo linki z YouTube'a, unlisted oczywiście, i dać to za paywallem. Fantastyczne rozwiązanie, też da zarobić. Wielu, wielu twórców tak robi. Też bym tak chciał kiedyś zrobić na pewno. Ale nie na tym to polega. Nie, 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 ta, nie tutaj rozwiązanie tkwi. Jak niektórzy twórcy internetowi marudzą, że nie mogą zarobić wystarczająco dużej ilości pieniędzy, żeby się utrzymać na tym tworzeniu kontentu w internecie, to powinni załatwić sobie robotę. Albo starać się jeszcze bardziej, by mieli szansę zarobić więcej na tym kontencie, który teraz tworzą, a nie marudzić dla swoich fanów na żywo na Twitchu albo w filmiku na YouTubie, że nie zarabiają pieniędzy. Bo tak, gdybym ja na przykład marudził. Ja robię filmiki już od sześciu lat na YouTubie. Przez sześć lat zarobiłem z reklam YouTube'a może sześć złotych. Z <laughs> w stworzeniu filmików, w pomocy w tworzeniu filmików na YouTubie dostawałem trochę więcej, ale mógłbym teraz marudzić, że czemu mnie nie ogląda te tysiąc subskrybentów, których nie mam? Yy, czemu nie mam tych czterech tysięcy godzin wyrobionych, żebym mógł tutaj już być yy, zatwierdzony na monetyzację mojego kontentu. Ja bym chciał już zarabiać na tym, na tych moich filmikach, bo one są naprawdę fajne, co moim zdaniem są bardzo fajne, zdaniem moich kolegów. Większość moich filmików jest spoko. No, tak, mogę tak marudzić.
A co mi to da? Jaki jest sens w tym, że marudzę? Ja jestem znany w prywatnych kręgach, że dużo marudzę na różne, różne tematy. I wyobraźcie sobie, że akurat na, na to, że nie zarabiam w ogóle na tych filmikach na YouTubie, ja nie marudzę całkowicie. Ja teraz się nawet cieszę, że nie zarabiam na tych filmikach. Prawda, jest ciężko, ale po to mam pracę, po to robię różne okazjonalne projekty, po to studiuję, żebym mógł mieć normalną pracę przy okazji yy, nagrywania na YouTube. Jak to powiedział jeden yy, Tim Schmoyer, jak to powiedział na jednym z swoich płatnych wykładów, mm, YouTube. Większość, jak chcesz zrobić sukcesywny kanał na YouTubie, powinieneś go zrobić na temat twojego produktu. Powinieneś, jak na przykład wypuszczasz książkę, chcesz zrobić książkę albo chcesz, masz jakąś linię produktów, nie wiem, kosmetyki, o, na przykład. To robisz kanał na YouTube właśnie pod to. Kanały z pasją nie mają dużej szansy na to, żeby zarobić w tym internetowym świecie. Ja, jako że jestem kanałem z pasji, nie mam dużej szansy na to, żeby zarobić w sieci. Ale jak na przykład jakbym zrobił mm, kanał na YouTubie pod mój biznes filmowy, to na pewno część z was, która to ogląda i widziałaby, jak ja robię filmy, wzięłaby mnie na przykład, żeby nagrać coś dla nich, wesele albo inne jakieś pierdoły. Albo żeby po prostu pokonsultingować albo zmontować ich filmik z wyprawy na Honolulu czy gdziekolwiek. Na tym aktualnie polega tworzenie contentu w internecie. Jeśli chcesz na tym zarabiać, zrób to pod swój własny biznes. Jak to robisz z pasji, bo lubisz, to nie oczekuj, że będziesz zarabiać na tym kokosów. Bądźmy profesjonalistami w tworzeniu contentu internetowego i róbmy to z pasją. Nie róbmy tego mechanicznie, to nie jest fabryka contentu. Jak chcesz być fabryką contentu, zatrudnij się w WatchMojo. Albo w Smoszu. Dawno nie było już takiego bardzo kontempl- kontemplacyjnego filmiku, prawda, ludziska? Fajnie było, ale no ja muszę się z wami żegnać. Jest ranek, a ja mam ech, egzamin. No, siemanko. Tym razem nie wyjdę, siedzę i nie chce mi się... Te, testuję w ogóle tego. Powiedzcie mi, jak wygląda moje, moje intro. Fajne?